Wariacie! Czy kiedykolwiek zobaczyliście węża, który wpierdala coś tak ogromnego, że praktycznie chce ci się pierdolić z góry na dół? Wiesz, co się dzieje, kiedy ten jebany wąż bierze coś tak ogromnego do mordy? Ten chuj potrafi otworzyć gębę tak, że może zjeść całe to gówno jednocześnie. Ale jak to robi, wariacie? To nie jebana magia, to kurwa anatomia. Jego kości nie są zrygidowane jak u nas. Zamieniają się w elastyczne więzadła, które są w stanie się rozciągać i przemieszczać kości tak, jak chce. I co się dzieje potem, wariacie? Kiedy ofiara jest już wewnątrz, te mięśnie zaczynają działać jak w fale. Przepychają tę cholerną ofiarę w głąb żołądka węża, jakby to było jebane przetwarzanie w życiu. Tak to działa. Wąż nie ma litości, łapie i wciąga te zwierzęta w jednej kurwa fale. I to wszystko bez jednego problemu. Jednocześnie dokonuje tego w rytmie i dosłownie sieka zwierzynę, więc tak właśnie odbywa się ten wężowy jebany proces trawienia.